Dziękuję za pyszną kolację.
You're welcome for a delicious dinner.
Bardzo proszę.
Hey, what are you guys looking at?
Na co patrzycie?
Ross and the most beautiful girl in the world.
Na Rossa z najpiękniejszą dziewczyną świata.
Yeah, come to Papa.
Chodź do tatusia.
I know!
Wiem o tym.
Probably the only time I'll ever say this, but did you see the ass on her?
Pewnie powiem to jedyny raz w życiu, ale czy widzieliście jej tyłek?
Where did you...
Gdzie?
When did you...
Kiedy?
How did you get a girl like
Jak? Skąd ją wziąłeś?
Yeah, so what is she, like a spokesmodel or aerobics instructor, what?
Jest modelką czy instruktorką aerobiku? Jest doktorantką paleontologii specjalizującą się w erze kenozoicznej.
Actually, she's a paleontology doctoral candidate specializing in the Cenozoic era.
Okay, but that's like the easiest era.
Ale to najprostsza era.
I've seen her at work, but I always figured...
Widziałem ją w pracy, ale zakładałem, że...
But I made her dinner.
Jednak przygotowałem kolację, było miło i jutro spotkamy się znowu.
We had a great time, and we're going out again tomorrow.
Może założyła się z kolegami, kto poderwie większą ofermę.
Well, maybe she and her friends are just having a contest to see who can bring home the biggest geek.
Fine by me.
Niech tak będzie, oby wygrała.
Hope she wins.